Franio i Benio patrolują górniczą dolinę. Sprawdzają, czy nikt nie potrzebuje pomocy. Jak myślicie, komu dzisiaj pomogą? Myślicie, czy to będzie Dexter? A może Kruk? Albo Diego? A może Torus? Albo rozsierdzony Koristo? A może Milton? A może Fisk? Czy Marvin? A może Snuff? Wrzut? A może nawet stary dobry Gomez? A może pomogą komuś w wieży Xardasa? Czy pomogą Xardasowi? A może pomogą komuś w nowym obozie? Czy to będzie Nefarius? A może Saturas? Albo Cifer? A może Kronos? Albo Lares? A może nasz kolega Gorn? Czy nawet Lee? Zobaczmy, kto potrzebuje pomocy w obozie na bagnie. Myślicie, czy to będzie Lester? Albo Kor Angar? Albo ten szaleniec Korkalom? Czy nawet Iberion? Komu bracia Koala pomogą dzisiaj? To Dexter. <laughs> Tak! Bracia Koala pomogą dziś Dexterowi.